Dzisiaj Wam pokażę ustawienia, które nie są wcale żadne jakieś tam powymyślane, nie wiadomo są jakie powrzucane, tylko specjalnie dla mnie. Zresztą widać po moich postach, ile zbieram, ale to wiadomo, każdy ma jakieś tam inne, powiedzmy, ziemię, które więcej dają, mniej dają i tak dalej. To nie jest ważne. Wiadomo, przyjemność, ale jest taki program i Life Could Be Simple, to jest od Luka, ale teraz są specjalne ustawienia. Ja Wam napiszę na kartce, czy ewentualnie na końcu Wam pokażę, jakie, akurat tutaj sobie zmienię, jakie to są ustawienia, te Life Could Be Simple, tak? To tam jest, tu jest właśnie, to jest simple, tak? Czyli dźwięki są simple i później są inne te ustawienia, które są Ferrous Limits, później the pitch, później stabilizer. Ja mam na dwójce, tutaj można nawet i czwóreczka będzie ok, ale to każdy ma powiedzmy do swojego terenu, tak? No i tak, ja mam tu na customie, tak? Na presecie jest 8.2 i to ja Wam pokażę na Life Could Be Simple, ale ja mam custom, tak? Ustawiony. No i ja mam all metal, tak? Ustawiony. Recovery speed. Ja mam szósteczkę, mi na szósteczce jest ok. Proponuję albo 5, albo 6. To będzie też ok. Ground balance to wiadomo, każdy, noise cancelling tak samo, każdy wie. No i ja all terrain chodzę. Chodzę też na low conductors, ale w tym momencie rozmawiamy tylko na all terrain, tak? No i dobrze, jedziemy tutaj do Ferrous Limits na custom, tak? Wchodzimy tutaj i powiedzmy sobie, zjedziemy na
Ok, na samym dole mamy tutaj 6 minus 22. Później mamy 38 minus 22. Później mamy 55 minus 19. Później mamy 86 minus 22. Teraz będzie ostatni 99 minus 25, tak? No i wchodzimy na górę. 19, 19, 23. Później 30, 23. Później 59, 13. Później 79, 22. No i na końcu 99, 24.
Ustawcie sobie Region All Tones. Ja często, gęsto chodzę na wszystkich tonach. Ja byłem kiedyś DJ-em, lubię dźwięki, ale aczkolwiek na tych dźwiękach, na Region All Tones pokazuję, jak jest na przykład naprawdę wyraźnie słychać, jak jest na przykład kulka muszkietowa, guzik czy folia, wtedy naprawdę słychać różnicę, tak? A często, gęsto właśnie mała rzecz, a cieszy i robi różnicę. Ten custom program nazywa się The Local Boss. I oczywiście ważna to jest sprawa, no nie muszę Wam powtarzać czy przypominać, ale na tym programie wiadomo, każdy zresztą pewnie tak robi, ale cewka jak najniżej, tak, no i słuchać ziemi, a wyniki przyjdą na pewno. Jeszcze raz Wam pokażę, przelecę się, tak. To jest pierwsze tyle, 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 tyle. Schodzimy na dół. Tyle, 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 tyle. I spróbujcie, tak jak sobie jeszcze raz, jak jeszcze raz mówię, spróbujcie sobie ten program, zobaczycie. I możecie sobie go nazwać Local Boss. Będziecie lokalnymi szefami. Pozdrawiam serdecznie. No i do usłyszenia.
Activating Beast Mode.